Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj mam do zaprezentowania Państwu samochód oczywiście, który jest na sprzedaż. Jest to Mazda trzy, wyprodukowana w dwa tysiące trzynastym roku. Pod maską tego samochodu mamy dwulitrowy wolnossący silnik benzynowy, czyli najlepszy wybór, jeśli chodzi o samochody marki Mazda, który generuje moc stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jest to ta najmocniejsza wersja silnika w połączeniu z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Samochód pochodzi z polskiego salonu, tak więc od początku do dnia dzisiejszego jego historia jest w pełni udokumentowana oraz oczywiście nam znana, co też Państwu przekażemy. Mnóstwo faktur, dokumentów odnośnie serwisowania tego samochodu. Oczywiście to wszystko zostanie Państwu przekazane raz, że wraz z tym materiałem, dwa w momencie kupna samochodu. Do dnia dzisiejszego samochód pokonał dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, jeśli się nie mylę. Jeszcze za chwilkę to sprawdzimy. Aczkolwiek ten egzemplarz jest w pełni sprawny. Nie byłoby tak kolorowo, aczkolwiek doinwestowaliśmy ten samochód po to, by miał wszystko co najlepsze, by był w pełni sprawny, gotowy do jazdy. I oczywiście poczyniliśmy tutaj kilka inwestycji. Oczywiście oleje, filtry standardowo, jak to u nas bywa, wszystko macie Państwo wymienione. Dzisiaj w tym filmie sobie troszeczkę poskaczemy, tak więc no przepraszam z góry za jakość tego wideo, aczkolwiek pokażemy wszystko Państwu od A do Z. Mamy tutaj nowe tarcze oraz klocki hamulcowe na tylnej osi. Z tyłu mamy nowe amortyzatory wraz z mocowaniami. Mamy tutaj również nowe końcówki drążków kierowniczych, oczywiście na osi przedniej. Nowe łączniki stabilizatora z przodu, jak i z tyłu. Oczywiście wymienione świece zapłonowe profilaktycznie, nowy olej w silniku, filtr oleju powietrza kabinowy. To wszystko po to, by Państwo, kupując ten samochód, nie musieli ponosić żadnych innych większych kosztów. E, auto jest w stu procentach sprawne, gotowe do jazdy, nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Jeśli chodzi o koła, mamy tutaj szesnastocalowe alufelgi, e, oryginalne na oponie wielosezonowej. Opony w naprawdę bardzo dobrym stanie. Jeśli chodzi o kwestie wizualne, to oczywiście ich też nie możemy pominąć. Zobaczcie, drobne zarysowanie tutaj na przednim lewym błotniku. Nie chcieliśmy tego lakierować, woleliśmy to zostawić tak jak jest. To samochód, umówmy się, ma dwanaście lat, więc e, zobaczcie, tutaj błotnik jest wszystko e, w porządku. O, dopiero tutaj jakieś drobne rysy wynikające z normalnego użytkowania e, się pojawiły na tym aucie. I tak od A do Z sobie każdy szczegół, każdy detal w tym samochodzie omówimy. Z tyłu, tak jak mówiłem, nowe hamulce, nowe amortyzatory, nowe łączniki stabilizatora. E, wszystko po to, by Państwo mogli od razu śmiało jeździć tym samochodem. Zobaczcie, tutaj powłoka lakiernicza e, prezentuje się naprawdę dobrze, poza tamtą e, delikatną skazą w tamtym miejscu, czyli na błotniku e, od strony kierowcy. Z tyłu reflektory oczywiście LEDowe, czujniki parkowania, kamera cofania. To wszystko bardzo dobrze do siebie pasuje. Z tyłu tutaj na tylnym zderzaku, w tym miejscu zobaczcie, takie drobne zarysowania są obecne. Przyciemnione tylne szyby, dwie rury wydechowe z tyłu. Zobaczcie, prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Tutaj z tej strony, z tej perspektywy wygląda to tak. Ja przepraszam za tą jakość <laughs> wideo, aczkolwiek z powodów prywatnych gdzieś tam e, chorobowych, że tak powiem, e, no musimy e, przyzwyczaić się, że przez jakąś chwilę te wideo będą tak wyglądały. Kto mnie ogląda od dłuższego czasu, ten niestety e, ten wie, do jakich standardów przywykliśmy. Z tyłu na zderzaku drobne ryski. E, proszę też e, się jakby tym od razu nie zrażać do samochodu, ponieważ ja bardzo często słyszę od klientów, że przyjeżdżają na miejsce i szukają e, tych rzeczy, tych rys, o których ja mówię. My po prostu chcemy Państwu pokazać wszystko od A do Z, jak jest w tym samochodzie, by na miejscu nie było żadnych nieporozumień między nami po prostu. Dlatego często nawet pokazujemy więcej niż w rzeczywistości e, są Państwo w stanie to dostrzec. Autko jest czyste, e, zadbane, bardzo dobrze utrzymane. E, nawet nieraz, gdy pewnie jeździcie oglądać samochody, to samochody są nieprzyszykowane, nieumyte. No i też tych wszystkich e, takich niedoskonałości Państwo nie są w stanie e, zauważyć. Dlatego u nas robimy to totalnie na odwrót. Chcemy, by Państwo znali całą historię samochodu, e, którego, które kupujecie. Z przodu mamy e, światła L E D do jazdy dziennej, halogeny, spryskiwacze reflektorów, ksenonowe światła e, i ten przód prezentuje się naprawdę świetnie. Auto generalnie e, stwarza taką, taką iskierkę jakby samochodu sportowego, jak to na trójkę przystało już od dawnych, dawnych lat. Wygląda naprawdę świetnie, prezentuje się elegancko. Ten przebieg dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, głównie autostradowy. No tutaj poprzedni właściciel latał tak naprawdę trasy Szczecin-Warszawa bodajże dosyć często, więc ten przebieg też z tego się właśnie urodził. Jest w pełni udokumentowany, jest oryginalny, jest potwierdzony, tak więc o to Państwo nie mają się co martwić. Tak jak powiedziałem, auto jest doinwestowane, w pełni sprawne oraz gotowe do jazdy. Myślę, że możemy teraz przejść sobie tutaj powoli do bagażnika. Zobaczcie, mamy kamerkę cofania, LEDowe podświetlenie tablicy rejestracyjnej. No w środku brak jakichkolwiek zniszczeń. Mamy dodatkowo gumowe dywaniki oryginalne, jeszcze zobaczcie, nieużywane. Pod spodem mamy, widzicie, wszystko jest nawet w oryginale zachowane. Gaśnica, e, trójkąt, apteczka jest tam w boczku, zestaw naprawczy, wszystko tutaj ma swoje miejsce. Mamy tutaj również jeszcze podświetlenie bagażnika, tutaj taką wnękę z jednej, jak i e, z drugiej strony.
I zobaczcie, jak się to prezentuje. Samochód jest w stu procentach kompletny. Wszystkie plastiki, rzeczy, przyciski są na swoim miejscu. Wnętrze zadbane. Zobaczcie, jak może wyglądać samochód po dwunastu latach użytkowania. Tapicerki w stanie doskonałym. Fotele również na dwóch tylnych bocznych fotelach. Mamy oczywiście mocowania Isofix. Tutaj na środku podłokietnik z dwoma miejscami na napój. Tapicerka niezniszczona tak samo na drzwiach e, tutaj tylnych od strony pasażera. Konsola, deska rozdzielcza prezentuje się właśnie tak, czyli naprawdę bardzo dobrze. Tutaj również wszystko wygląda świetnie. I jeśli chodzi o miejsce przeznaczone dla kierowcy, czyli zobaczcie, dwanaście lat użytkowania, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów i tutaj te elementy w ogóle nie są zniszczone, nie dają po sobie poznać tych kilometrów. Wszystko wygląda naprawdę świetnie. Fotel kierowcy również wygląda dobrze. Zobaczcie, tu wszystko jest na swoim miejscu, jakoś delikatnie tutaj zmarszczony, tylko jest ten fotel. Poza tym żadnych więcej uszkodzeń na sobie nie nosi. Mamy, zobaczcie, nawet regulację odcinka lędźwiowego. Oczywiście również pełną regulację fotela. Samochód mamy przez całe wideo odpalony. I teraz myślę, że jest część, by pokazać Państwu ten samochód w środku. Mianowicie chyba zrobimy to właśnie z perspektywy kierowcy. Zamkniemy sobie drzwi i zobaczcie, jaki tutaj ładny obraz mamy przed sobą. Bardzo ładnie skomponowana deska rozdzielcza. E, kilka dodatków w czarnym lakierowanym e, połysku. Te przyciski z tej strony e, to między innymi, zobaczcie, włączenie, wyłączenie kontroli trakcji, e, resetowanie czujników ciśnień w kołach, system iStop, czyli tak popularny nazwa mówiąc Start-Stop, oraz R V M, czyli czujnik martwego pola, który też jest tutaj oczywiście dostępny. Zobaczcie, wszystko od razu pojawia się Państwu na desce tutaj rozdzielczej przed kierowcą. Lusterka oczywiście elektryczne, cztery elektryczne szyby. Tutaj mamy możliwość zablokowania tylnych szyb, żeby dzieci podczas jazdy się nam nimi nie bawiły. Lusterka są również, jak Państwo widzą, elektrycznie składane. Kierownica skórzana w stanie perfekcyjnym, ponieważ jest ona obszyta, tak żeby bardzo e, przyjemnie dotykało się tą kierownicę, jeździło tym samochodem. Na środku klakson oczywiście sprawny. Manetki świateł mamy oczywiście światła w trybie automatycznym, halogeny, światła przeciwmgielne z tyłu i czytelne zegary tutaj przed kierowcą. Tylko sobie, przepraszam, rozświetlimy właśnie ten wyświetlacz. Wiadomo, jak gdy jest wieczór, to wszystko lepiej tutaj widać. dwieście dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów to jest przebieg tego samochodu. Z lewej strony e, obrotomierz, na środku prędkościomierz, zobaczcie. Z prawej strony komputer pokładowy. E, możemy zobaczyć między innymi średnie spalanie, ilość, którą e, możemy przebyć na danym paliwie.
i tak dalej. Tutaj oczywiście sterowane tymi przyciskami. Tu mamy również e, przyciski od multimediów, w tym przypadku jest to radio. Mamy tutaj e, nawigację Apple CarPlaya, Android Auto już bezprzewodowego. Mamy kamerę cofania, mamy Bluetooth, zestaw głośno mówiący, możemy odrzucać e, bądź odbierać połączenia. Z prawej strony mamy limiter wraz z tempomatem. Zobaczcie, to wszystko również na desce rozdzielczej się Państwu pojawia. Co do tego ekranu, to jest on nawet dotykowy, ale tylko wtedy, gdy jesteście Państwo na, Państwo na postoju i macie bodajże zaciągnięty hamulec ręczny. Auto musi być na postoju. Zobaczymy tylko, czy to teraz działa. Zobaczcie. Tak, wszystko tutaj działa, więc auto musi być na postoju, prędkość samochodu musi wynosić zero, niezależnie czy macie zaciągnięty czy spuszczony hamulec ręczny. I mamy tutaj, zobaczcie, całego CarPlaya. Jeśli oczywiście jedziecie, no to wtedy obsługujecie się tym joystickiem tutaj. Ale teraz stoimy, tak więc zobaczcie, macie CarPlaya, mapy Google, możecie do kogoś sobie zadzwonić. Macie również aplikacje, tak jak kalendarz, wiadomości, WhatsAppa, na przykład Spotify'a, nawet zobaczcie, jakieś aplikacje bankowe również są tutaj dostępne. Gdy chcemy wrócić do menu głównego Mazdy, to wystarczy, że przytrzymacie, drodzy Państwo, przycisk, dokładnie ten, który znajduje się tutaj, czyli Mazda, bądź po prostu przytrzymacie tutaj domek. Mamy tutaj oczywiście radio, wejście U S B, S D oraz A U X, co za chwilkę Państwu pokażę. Tutaj macie już główny ekran Mazdy, rozrywka, czyli multimedia. Gdy ten ekran Państwu chyba będzie migał na tym wideo, nie sprawdziłem tego, przepraszam, patrząc w telefon, ale zaraz zobaczymy. Po prostu jest to normalna, nie, nie miga, jest to normalne zjawisko podczas nagrywania. Tutaj mamy światła awaryjne, dwa wloty, wyloty powietrza, podgrzewane przednie fotele regulowane w trzech płaszczyznach mocy, co Państwo teraz widzą, dwustrefową automatyczną klimatyzację, banalną w obsłudze, oczywiście sprawną. Tutaj mamy slot na e, płyty, taką wnękę na jakieś drobne przedmioty, dosyć e, głęboką. Tutaj na przykład może być miejsce na kluczyk, ponieważ to auto odpalamy bez kluczyka. E, wiadomo, otworzyć musimy już którymś z tych przycisków, aczkolwiek później kluczyk może leżeć sobie tutaj. Wystarczy, że klikniemy e, ten przycisk i auto nam odpala. Mamy sześciobiegową manualną skrzynię biegów e, z kamerą cofania. Zobaczcie, e, naprawdę bardzo dobrej jakości. Te przyciski to obsługa radia, multimediów, nawigacji. Zobaczcie, wszystko tutaj działa. Powrót, tutaj obsługa multimediów. Dwa miejsca na napój, podłokietnik. W podłokietniku mamy taką półkę, zobaczcie, na drobne przedmioty, możemy ją przesuwać. Mamy wejście dwunastowoltowe zapalniczki, wejście na kartę S D, wejście U S B, nawet U S B typ C oraz wejście A U X, więc wszystko od A do Z w tym podłokietniku się znajduje. Tutaj reszta, tapicerki, fotele, wszystko wygląda naprawdę dobrze, zobaczcie. I ta deska naprawdę mi się bardzo mocno podoba. Mamy również fotochromatyczne lusterko wsteczne, miejsce na e, Okulary wykończone przyjemnym materiałem, podświetlenie wnętrza jest w technologii L E D. W schowku mamy oryginalną książkę serwisową, mamy również możliwość wyłączenia poduszki powietrznej pasażera, gdy z przodu podróżuje z nami dziecko tyłem do kierunku jazdy oraz, tak jak Państwu wcześniej zaznaczyłem, mnóstwo papierów, e, tutaj faktur od poprzedniego właściciela. Już to wszystko Państwu pokazuję. Auto jest na bieżąco, było na bieżąco serwisowane w autoryzowanej stacji. Mamy faktury za jakieś różne wymiany e, rzeczy. Wszystko od A do Z. I zobaczcie, mamy również potwierdzony przebieg. E, Ostatni raz ten samochód w stacji autoryzowanej, czyli w serwisie Mazdy, był osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Stan przebiegu, zobaczcie, dwieście dziewięć tysięcy kilometrów. I tak, zobaczcie, systematycznie ten samochód uczęszczał właśnie w salonie. Mamy tutaj wszystkie te dane. Mamy również wydruk z AutoDNA, jest on udostępniony dla Państwa w ogłoszeniu. Wystarczy sobie zeskanować ten kod Q R, który jest bodajże w ostatnim zdjęciu ogłoszenia. Mamy również całą historię samochodu z gov kropka p l oraz oryginalny katalog Mazdy z tamtych lat. To naprawdę tutaj można się bardzo wiele dowiedzieć o tym samochodzie. W tym aucie mamy również taki system, już to wszystko Państwu pokazuję, jak dokładnie chyba tutaj będzie ten system, jak i E L O P, czyli system odzyskiwania energii. No teraz on jest jakby niegotowy, ponieważ samochód nam na postoju chodzi, nie jedziemy tym autem, ale tutaj możemy właśnie też sprawdzić również średnie spalanie oraz to, jak ten samochód odzyskuje energię. Głównie chodzi o to, że gdy jedziecie i puszczacie gaz, samochód nam się toczy, czyli wtedy tutaj ta energia jest odzyskiwana. Jest to bardzo fajny system pozwalający również zaoszczędzić paliwo. Jest to system, który występował tylko i wyłącznie w tej wersji najmocniejszej, czyli dwulitrowej benzynie stu sześćdziesięciopięciokonnej, jeśli chodzi o europejskie samochody. Tak jak wcześniej Państwu powiedziałem, samochód pochodzi z polskiej dystrybucji, na bieżąco serwisowany przez nas, również jeszcze przeserwisowany, tak jak to u nas bywa, i w pełni sprawny. Wypuszczamy ten samochód na sprzedaż, tak by przyszły właściciel mógł się właśnie tym samochodem cieszyć. No można powiedzieć tak jak i my, będąc w jego posiadaniu. Jest to naprawdę bardzo fajny egzemplarz. Wyjdziemy sobie jeszcze raz na zewnątrz, zrobimy małe podsumowanie. Tak więc, e, moi drodzy, Mazda trzy wyprodukowana w dwa tysiące trzynastym roku, e, pod maską dwulitrowa benzyna o mocy stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych w połączeniu e, z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Samochód e, Z polskiej dystrybucji, polskiego salonu, na bieżąco serwisowany. Cały, cała historia tego samochodu jest udokumentowana. Auto bardzo mocno doinwestowane, między innymi oczywiście olej w silniku, filtr oleju, powietrza, kabinowy, świece zapłonowe, tarcze oraz klocki hamulcowe na tylnej osi, amortyzatory wraz z mocowaniami również na osi tylnej, tylne łączniki stabilizatora, przednie łączniki stabilizatora oraz przednie końcówki drążków kierowniczych. E, troszeczkę tych inwestycji było, ale tak jak Państwu zaznaczyłem, to wszystko po to, by kupili już Państwo samochód w stu procentach sprawny, gotowy do jazdy, by nie trzeba było do niego dokładać ani jednej złotówki więcej. E, auto trafia do sprzedaży. Wszystkich zainteresowanych oczywiście zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!